Cześć, witam w kolejnym tutorialu. W dzisiejszym odcinku tworzymy taki oto efekt. E, nie wiem, czy kiedyś mieliście okazję grać w taką grę jak Scrabble, e, która ma takie właśnie kwadraciki, literki, z których się układa słowa. W pierwszej kolejności tworzymy nowy dokument. Będzie to dokument o rozmiarach szerokość tysiąc dwieście, wysokość osiemset. Tło może być białe. Klikamy OK. Ale tutaj w zakładce mam już otwartą teksturę, którą będę wykorzystywał jako tło naszego projektu. Link do tekstury oczywiście będzie w opisie. Czyli biorę tą teksturkę, przeciągam ją, rzucam ją tutaj, Ctrl minus oddalam i Ctrl T. Free Transform jeszcze pokażę, gdzie się to znajduje, czyli mam zaznaczoną warstwę z teksturą. Dajemy się do Edit, Free Transform i zmniejszamy z Shiftem wciśniętym, aby zachować proporcje. Zmniejszamy tak, aby przykryła nam tekstura nasz dokument mniej więcej. Nie ma to takiego aż dużego znaczenia, to można potem sobie poustawiać jak, jak Wam pasuje. Dobra, mamy tło, czyli Ctrl plus, zbliżamy i teraz tworzymy, oczywiście nazywamy tutaj tło. Tworzymy nasz kształt w pierwszej kolejności, czyli wybieramy zaokrąglony prostokąt tutaj, przytrzymujemy myszką i wybieramy zaokrąglony prostokąt, kąt ustawiono na pięć pikseli tutaj w tym miejscu i jeszcze raz klikam, klikam sobie na dokumencie i wtedy określam wielkość naszego, naszego kształtu, czyli będzie to sześćdziesiąt pięć, szerokość i wysokość siedemdziesiąt pięć, kąt pięć pikseli, Enter, Ctrl plus, zbliżam. Teraz nadamy mu kolor, czyli klikam dwukrotnie tutaj na kształt i nadajemy kolor. Będzie to E A D osiem dziewięć F. Można oczywiście sobie poeksperymentować. OK. No i teraz nazywamy tutaj kształt na przykład i dwukrotnie klikamy i dodajemy nasze style. W pierwszej kolejności dodamy drop shadow. Będzie to tryb mieszania ustawiony na multiply z kolorem takim brązowym, mniej więcej coś takiego, trzy, F dwa, osiem, dwa, trzy. Tutaj można jeszcze poeksperymentować, przyciągnąć sobie tak, zatwierdzamy. Kąt ustawiony mniej więcej na sto trzydzieści. Wyłączamy Use Global Light i tutaj parametry dystans dwanaście, Spread ustawimy na piętnaście i tabem przechodzę i rozmiar na dwanaście również. Dobra, przesunę sobie okienko. Tutaj widać, jak nasze style się dodają. Fajny cień tutaj widoczny już jest. Kolejnym stylem będzie Bevel and Emboss, czyli zaznaczamy tutaj i określamy styl. Tutaj zostaje tak jak jest. To też tak jak jest. Rozmiar ustawiamy na trzy. Kąt na sto czterdzieści. Altitude dwadzieścia. Wyłączamy Use Global Light i tutaj określimy sobie kolory. Mniej więcej tu wezmę sobie z tego, taki troszkę jaśniejszy. Tutaj mam param F D F osiem osiem, coś takiego. I tu wybieramy kolor D C D pięć B F. Enter. Tu jeszcze zaznaczamy kontur i wybieramy ten kontur, jak on się nazywa? Half, half round. Tak, wybieramy ten, klikamy i zaznaczamy jeszcze tą opcję. Kolejnym stylem będzie gradient overlay, czyli zaznaczamy gradient, wybieramy tryb mieszania na soft, opacity ustawiamy na dziesięć, zaznaczamy reverse i kąt ustawiamy na zero. Dobra, to są już wszystkie style, które potrzebujemy. Klikam OK. Jak widać, tutaj nasz, nasz kształt już w miarę dobrze wygląda. Teraz zajmiemy się dodaniem literek, czyli wybieram narzędzie tekstu, klikam sobie tutaj, wybieram jakąś, jakąkolwiek literkę, niech będzie to I. Włączam sobie caps lock, żeby były to wszystkie litery drukowane, wybieram I i teraz wciskam kontrol A i określamy sobie rozmiar, czyli najeżdżam tutaj pięćdziesiąt, będzie to wielkość pięćdziesiąt i tutaj mam czcionkę Coda Bold. Link do tej czcionki też zamieszczę w opisie, jest to czcionka darmowa, można ją sobie pobrać z internetu. To już mamy, teraz przeciągnę sobie, tutaj z kontrolem klikam na, na ikonkę naszego kształtu, aby uzyskać zaznaczenie i teraz e, zaznaczam warstwę z tekstem i mając, mając wybrane narzędzie Move Tool, wyśrodkujemy sobie naszą literę, tak? Czyli ta ikonka i ta, i ona jest wyśrodkowana względem naszego zaznaczenia. kontrol D na klawiaturze odznaczam. Dobra, teraz musimy dodać jeszcze styl do naszej literki, czyli dwukrotnie klikam na warstwę i w tym przypadku będzie to tylko drop shadow, czyli zaznaczam drop shadow, tryb mieszania normal, tutaj kolor, Coś takiego. Tu jest wartość koloru OK. Następnie opacity ustawiamy na sto. Tu use global light, tak. Bierzemy sobie kąt sto dwadzieścia. Przez przypadek nacisnąłem Enter, jeszcze nie skończyliśmy z tym efektem. Wracam ponownie do niego i tutaj ustawiamy dystans na dwa, rozmiar na zero. I to wszystko. Klikam OK. Spację wciskam, aby sobie przesunąć. No i tak wygląda nasza literka z dodanym stylem. I teraz zaznaczamy obie warstwy, czyli literkę i kształt. Z kontrolem wciskam, najpierw zaznaczam literkę, klikam na nią na klawiaturze Ctrl, klikam na kształt, dwie warstwy zaznaczone są, Ctrl G na klawiaturze, aby stworzyć grupę. Nazywam naszą grupę tak jak jest literka, czyli I. Na klawiaturze wciskam, mam zaznaczoną grupę, na klawiaturze wciskam Alt i przeciągam sobie z wciśniętym Altem i Shiftem, bo jeżeli trzymamy Shift, to wtedy, jeżeli nie trzymamy Shift, to można to, tą grupę przeciągać czy warstwę dowolną, w dowolnym kierunku. Jeżeli wcisnę Shift, to wtedy jest ona zablokowana i przesuwa się tylko po jednej osi, czy to jest oś pozioma, czy pionowa, prawda? Czyli kontrol Z, wrócę sobie i tutaj mamy już, przeciągam sobie, dalej dosuwam do tego i odsuwam ją z klawiszem Shift wciśniętym i strzałeczki na klawiaturze w prawo, przesuwam ją dziesięć pikseli. I teraz zajmiemy się dodaniem kształtu, czyli Ctrl, klikam na, na, na naszą literkę, pozbywam się literki przy pomocy klawisza Delete i wybieram sobie Custom Shape Tools i tutaj wybieram jeden z kształtów, będzie to serce, niech będzie, tworzę nową warstwę i z Shiftem wciśniętym tworzymy sobie nasz kształt, przesuwam go przy pomocy wciśniętej spacji, wtedy można przesuwać kształt w dowolne miejsce, puszczam, kształt się tworzy. Teraz tak jak wcześniej, Ctrl na klawiaturze, klikam na, na kształt, z zaznaczoną warstwą naszego kształtu, wybieram Move Tool i narzędzia do wyrównywania, tak żeby wyśrodkować względem naszego zaznaczenia. kontrol D na klawiaturze. Teraz jeszcze kliknę dwukrotnie na, na serce, aby dodać kolor, czyli zaznaczam tutaj, kontrol V, tu już mam przygotowany kolor. OK. Teraz bierzemy sobie z naszej literki, czyli z kontrolem klikam na, wciskam kontrol na klawiaturze, klikam lewym przyciskiem myszki, aby odnaleźć tą warstwę, prawda? Prawy przycisk myszki, Copy Layer Style, czyli kopiujemy nasz styl z tej literki, zaznaczam nasz kształt z sercem, prawy przycisk myszki i Paste Layer Style, żeby po prostu przyspieszyć pracę i szybko przekopiować ten sam styl, który mamy dodany na literce. Dobra, to to mamy. Teraz nazywamy Nazywamy naszą grupę. Tak, i teraz kopiujemy sobie. Wciskam Alt, mam zaznaczoną grupę z literką I i przeciągam, tak. Raz, Shift na klawiaturze, strzałka w prawo, dziesięć pikseli. Następnie teraz nazywamy, to będzie literka P. Ponownie zaznaczam Alt na klawiaturze i Shift. Przeciągamy dziesięć pikseli. Ważne, żeby nazywać sobie te grupy, bo potem można się zamieszać tutaj, jeżeli tych literek jest więcej. Ja tutaj postaram się na szybko to stworzyć, nie ma sensu, żebym to komentował. Dobra, wystarczy, o to chodzi, nie ma sensu, żebym ja tworzył i, i przedłużał ten tutorial. Mamy w zasadzie stworzony nasz efekt końcowy. Teraz można oczywiście sobie stworzyć wszystkie literki alfabetu i tworzyć dowolne kombinacje. Przeciągnę tutaj jeszcze, można oczywiście kontrol T sobie wcisnąć i je poprzekręcać, tak jak to było widoczne na pierwszym ekranie. Tutaj mam właśnie tak poustawiane. Aha, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Koniec dodamy jeszcze warstwę dopasowania. Będzie to Gradient Map, czyli wybieramy tutaj ikonkę, wybieramy Gradient Map i teraz określamy kolory naszego gradientu, czyli klikam na gradient, wybieram pierwszy stoper tutaj właśnie z kolorem, klikam na, na, na ten suwak taki, klikam na kolor i teraz określimy kolor. Będzie to B E A B siedem E, Enter i klikam na drugi kolor, wybieram i określam kolor, Enter i OK. I teraz na koniec jeszcze musimy zmienić tryb mieszania tej warstwy na Multiply.
No, jak widać, jeszcze musimy przesunąć naszą warstwę na samą górę, żeby ona dotyczyła wszystkich naszych warstw znajdujących się poniżej. I to wszystko w tym tutorialu. Dziękuję bardzo za odwiedziny. Jeżeli macie jakieś pytanie, to zapraszam do komentowania. Jeżeli uważacie, że tutorial był przydatny, to bardzo, bardzo proszę o polubienie, a także o subskrybowanie kanału, aby być na bieżąco z nowymi tutorialami. Dzięki jeszcze raz wielkie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.